Uważać, dobre wejście, pierwsza okazja. I mamy rzut karny.
Tak, ale cała ta sytuacja zaczęła się od niefrasobliwości w linii obrony.
Sigthorsson.
Tutaj nie chciałbym od razu winić. Tutaj dobrze było zobaczyć powtórkę. Wydaje mi się właśnie wskazywany Łukasz Szukała tym wybiciem piłki głową.
Łukasz Szukała.
O, powtórka tego nie pokazała, natomiast tutaj no trudno dziwić się o, o taką decyzję. Rzeczywiście tutaj w momencie strzału ta piłka też po, po interwencji Kuby Wawrzyńczyka.
I teraz Wojtek Szczęsny przyczajony i Gylfi Sigurdsson. Najskuteczniejszy w eliminacjach w reprezentacji Islandii. Doping Sigurdsson. Aj! Jest niestety bramka. Wydawało się, że będzie poprzeczka, ale sprytnie zagrał to Sigurdsson i w trzeciej minucie
To strzał tyleż efektowny, co, co szczęśliwy.
szczęśliwy.
Natomiast no, tutaj jeśli chodzi o urodę tego rzutu karnego, to nie mamy... Bardzo wytrąca.
Ładnie teraz Lewandowski do Zielińskiego. Zieliński okazja do oddania strzału, odegrał do Grosickiego. Grosicki ułożył sobie, kropnął i trafił! Ładna kombinacyjna akcja Lewandowski, Zieliński, Grosicki.
Ponarzeka, ponarzekaliśmy troszeczkę na Piotra Zielińskiego. No to pokazał nam się z dobrej strony. Chcieliśmy trochę ofensywy, podanie do Kamila Grosickiego i ten strzałem bliższy róg. Zaskoczył nieco bramkarza. Nie był to strzał jakiś mega silny, ale na tyle zaskakujący, że piłka trafiła do...
Piszczek, Grosicki, Piszczek ładnie tam technicznie przełożył. Piszczek do Lewandowskiego. Milik, ach, myślałem, że zdąży. Jeszcze okazja, gol, Kapustka! Mamy bramkę dającą prowadzenie.
To był chyba drugi kontakt Bartosza Kapustki po wejściu na boisko. To czy można sobie po raz drugi wy, wy, wymarzyć lepszy występ na, na tym stadionie? Chyba nie. Bramka na dwa jeden. Idealnie znalazł się. Tutaj też trzeba pochwalić Roberta Lewandowskiego, który z ciężkiej piłki wybrnął. Dobrze ją przyjął. Doprowadził do sytuacji, w której Bartosz Kapustka mógł oddać strzał. dwa jeden dla Polski.
Mamy, proszę Państwa, sześćdziesiątą siódmą minutę i prowadzimy w tym spotkaniu po złym, niefortunnym początku. Staraliśmy się w pierwszej połowie bezskutecznie. Prześledźmy tę akcję. Lewandowski, Milik, Kapustka. Ności podejmowania tej decyzji.
No co więcej, no wszedł w ciężkim momencie.
O, teraz może być groźnie. Zobaczymy, jak z tego wyjdą. A wychodzą bramką wyrównującą po błędzie Islandczycy, a strzelają Finnbogason. No, zbyt długo, tak.
No, zrobiło nam się trochę słodko i chyba zapeszyliśmy, Darek. No nie się ukryć, no tutaj winę przede wszystkim za tą bramkę ponosi Łukasz Szukała, który przegrał walkę o piłkę. Tutaj nietrafiony i oko w oko.
Przed nami Grosicki w kolejnym dośrodkowaniu, dość głębokim. Glik poszedł, strącił, okazja! Aj, Kapustka! Mamy bramkę, nie! Tak! Brawo! Brawo, Robert!
Mówiliśmy, że nie chce się pogodzić z tym wynikiem, że wygrywanie ma we krwi. No teraz trochę szczęścia, stał najbliżej tej piłki takiej bezpańskiej, tej odbitej po, po strzale jednego z biało-czerwonych. Ale to też czyni go tym szczególnym, że wie, w którym momencie wbiec, gdzie stanąć. Tutaj widzimy tym całym...
Krychowiak ładnie do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski będzie sam na sam. Lewandowski, ostry kąt, jak sobie poradzi Lewandowski, ski i mamy, mamy czwartą bramkę.
Doskonała akcja, to była z kolei e, zabójcza kontra. To doskonałe zagranie Grzegorza Krychowiaka, prostopadłe. Miałem wrażenie w ogóle, że kiedy Robert Lewandowski, tutaj odbiór piłki i automat, wyjście na pozycję.
O, właśnie, to jest Krychowiak.
Miałem też wrażenie, że Robert zastanawiał się, czy w pierwszym ujęciu nie próbować przelobować bramkę.